Czas już zacząć, proszę Państwa, nową ofertę Biedronki, która jak zawsze przygotowała dla nas ciekawe okazje i ciekawe ceny. Więc witam Państwa bardzo serdecznie na ciekawym kanale Gazetki Sklepowe. W nowej ofercie Biedronki czekają na Państwa ciekawe promocje i duże rabaty na Państwa ulubione produkty. I oczywiście ciekawe produkty i mega rabaty dla posiadaczy karty Moja Biedronka. Więc serdecznie zachęcam do oglądnięcia gazetki Biedronki. A ja mogę życzyć Państwu ciekawych i udanych zakupów w Biedronce oraz serdecznie zachęcam do zostawienia łapki w górę pod filmem, a nowych widzów do zostawienia suba i kliknięcia dzwoneczek, aby być zawsze na bieżąco z ciekawymi promocjami Państwa ulubionych sklepów. Dziękuję i do usłyszenia.